W ChatGPT pojawiła się nowa funkcja. Od niedawna można korzystać z czatu grupowego. To wspólna rozmowa kilku osób w jednym oknie. Wszyscy widzą pytania i odpowiedzi w czasie rzeczywistym, a do tego jest dostępny we wszystkich planach. Aby z tego skorzystać, należy otworzyć nowe okno czatu, wybrać Rozpocznij czat grupowy, a następnie jeszcze raz rozpocznij czat grupowy. Kopiujemy link i wysyłamy go do osoby, z którą chcemy współpracować. Osoba, która otrzyma link, musi być zalogowana do swojego konta. Wystarczy wkleić w adresie, a następnie zatwierdzić chęć dołączenia do czatu grupowego. Od teraz w czasie rzeczywistym możecie współpracować nad projektami z innymi osobami. Widzimy, że druga osoba dołączyła do czatu. Ja w tej chwili sobie na tym drugim koncie zadam pytanie i też je od razu widzimy u nas w czacie oraz kto zadał pytanie. A za chwilkę zobaczymy odpowiedź czatu GPT. Dodatkowo w ramach takiego czatu nie musimy pisać z czatem GPT, możemy wysłać wiadomość bezpośrednio do osoby, z którą współpracujemy. I widzą to wszyscy, a nie uzyskujemy żadnej dodatkowej odpowiedzi od czatu GPT. Widzimy, że Adrian właśnie coś odpisuje. Mamy też wiadomość skierowaną do nas. Tutaj akurat w tym przypadku czat od razu uznał, że stworzy nam obraz według tego promptu. Grafika jest już wygenerowana, a my przejdźmy do najważniejszego, czyli limity. Do czatu grupowego może dołączyć maksymalnie 20 osób. Pozostałe ograniczenia, np. to, ile odpowiedzi lub grafik może wygenerować ChatGPT, zależą już od planu osoby, która założyła czat grupowy. Dlatego zalecam, aby czaty grupowe zakładały osoby z planami płatnymi. Dajcie znać w komentarzu, czy podoba Wam się ta nowa funkcja i czy będziecie z niej korzystać.